Przedstawiamy Państwu saunę Spa Relax w wersji z tarasem. Całość wykonana jest z najwyższej jakości termodrewna w technologii szkieletowej. Zewnętrznie pokryta jest lamelami, natomiast środek w standardzie wykończony jest boazerią, również z termodrewna. Wedle Państwa życzenia środek możemy wykończyć drewnem egzotycznym, na przykład abachi. W saunie, jak i w części relaksacyjnej zastosowano klimatyczne oświetlenie L E D, a na zewnątrz dwa kinkiety. Ponieważ każda sauna robiona jest ręcznie, mogą Państwo zamówić u nas projekt w dowolnym układzie, jak i wymiarze. Zapraszamy.